Dzień dobry, witam Was wszystkich na Obidzy. Jesteśmy w jednym z najwyżej położonych piwniczańskich osiedli. Myślę, że ostatni moment, żeby podziwiać złotą popradzką jesień. Za mną Dolina Popradu we mgle, miasteczko Piwniczna i przyległe piwniczańskie osiedla. Natomiast pasmo górskie, które widzimy, to pasmo Jaworzyny Krynickiej, wschodnie pasmo Beskidu Sądeckiego. Praktycznie widać je w całości z najważniejszymi szczytami w paśmie, czyli Zadnimi Górami, Jaworzyną Kokuszczańską, Łaboską Halą, Parchowatką czy Pustą Wielką. Pusta Wielka to już okolice Wierchomli i trasy narciarskie. Tym grzbietem, który widzicie, biegnie najdłuższy szlak naszego kraju, zwany szlakiem transbeskidzkim, głównym beskidzkim bądź szlakiem Kazimierza Sosnowskiego, bo ten pan go wytyczył. Ścieżka od Beskidu Śląskiego po Bieszczady przekracza granicę z Ukrainą. Akurat za mną fragment tej ścieżki, która biegnie głównym grzbietem pasma wschodniego. Wracając do schematu, no głównym grzbietem czy pasma Radziejowej, pasma zachodniego, czy pasma Jaworzyny Krynickiej, pasma, pasma wschodniego, jak wspomniałem, biegnie główny szlak beskidzki, a z dolin, czy Doliny Popradu, Kamienicy Nawojowskiej, czy z Doliny Dunajca od zachodu, w górę biegną szlaki łącznikowe i albo dochodzą do głównego grzbietu Beskidów, albo idą na drugą stronę doliny. Czytelne to wszystko piękne, można sobie jakąś ścieżkę oczywiście wybrać i przy okazji zobaczyć wiele atrakcji turystycznych dla turystów w postaci czy cerkwi w okolicach Piwnicznej, czy pięknych punktów widokowych. Mamy dwie wieże na Eliaszówce, wieżę na Radziejowej, wieże widokowe z przepięknymi panoramami <laughs> nie tylko Beskidu Sądeckiego, ale innych części Beskidów. No, z naszych, z naszych punktów widokowych na zachodzie Tatry, na wschodzie Beskidy Wschodnie, plus przyległe Gorce, Beskid Wyspowy, Pieniny. Kilka park, parków narodowych jest również w zasięgu waszego wzroku.
Obidza to bardzo ważny punkt dla turystów. Jest to jeden z punktów, który daje nam wiele możliwości na szlaku turystycznym i wyboru przede wszystkim konkretnych kierunków. Zielony szlak na Eliaszówkę. To jest najstarszy szlak w Beskidzie Sądeckim z tysiąc dziewięćset szóstego roku, wyznaczony jeszcze przez Polskie Towarzystwo Tatrzańskie. Warto pójść na Eliaszówkę, ponieważ jest wieża widokowa, widok na trzysta sześćdziesiąt stopni na przyległe części Beskidów i sporą część strony słowackiej. Możemy pójść do Jaworek, jest to niespełna dziewięć kilometrów, czyli jesteśmy na szlaku, który łączy Beskid Sądecki z Małymi Pieninami. A w Jaworkach rezerwat przyrody, który nazywa się Wąwozem Homole. Piękne miejsce, które na pewno warto przejść. Za mną pa-, piękna panorama Tatr. Patrzycie na Tatry, które w większości w tym przypadku są na terenie Słowacji. Jest to grupa Tatr Wschodnich, która dzieli się na dwie części. Tatry Wysokie od strony lewej, gdzie pięknie nam się chmurki nad szczytami zgromadziły, i nieco po prawej dwa charakterystyczne szczyty Tatr Beliańskich, będących częścią również Tatr Wschodnich. Po lewej Płaczliwa Skała, po prawej Hawrań, jako najwyższy szczyt Tatr Beliańskich w ogóle. Charakterystyczna przełęcz pomiędzy nimi to Zdziarska Widla. Kierując się dalej na prawą stronę, patrząc na Tatry, przechodzimy powoli na polską stronę Tatr Zachodnich w kierunku Zakopanego. Bliżej nas, bliżej nas, za mną taka rozległa polana, gdzie na szczycie mamy, y, szczyt porośnięty jest gęsto drzewostanem, to Wysoka, najwyższy szczyt Pienin. Tak trochę przekornie, bo patrzycie na Pieniny Małe, ale będąca w Małych Pieninach Wysoka jest najwyższym szczytem Pienin w ogóle. tysiąc pięćdziesiąt metrów nad poziom morza. Natomiast potwierdza się to, co, co wspominaliśmy wcześniej, że Obidza jest jednym z doskonałych punktów wypadowych na takie właśnie punkty widokowe, jakim jest Przełęcz Gromadzka.
Kolejny punkt. Jesteśmy przy żółtym szlaku, który prowadzi z Piwnicznej do Pisanej Hali, do łemkowskiej kiedyś wsi Uhryń. Przeszliśmy przez od centrum Piwnicznej, przez Park Zdrojowy, osiedle Zabanie, jesteśmy na Jarzębakach. Gdybyście kontynuowali trasę tymże żółtym szlakiem, macie kilka opcji, kiedy połączycie się z głównym szlakiem beskidzkim. W paśmie są Jaworzyny Krynickiej są cztery schroniska górskie, z których można sobie wybrać. Schronisko na Cyrli, na Łabuskiej Hali, Bacówka nad Wierchomlą bądź schronisko na Jaworzynie Krynickiej. Tak, docierając do czerwonego szlaku, z którym ten żółty się łączy, można zejść w kierunku Rytra, do rzeki Poprad, bo, do rzeki Poprad bądź do Krynicy poprzez Jaworzynę Krynicką. Szeroki widok, rozległy widok z Jarzębaków. Za mną widoczne prawie w całości pasmo Radziejowej, łącznie z samą Radziejową. To ta charakterystyczna kopa, którą widzicie, tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa metry nad poziom morza. Inaczej to ujmując, wyżej na ziemi sądeckiej już nie wyjdziemy. Na Radziejowej jest wieża widokowa z widokiem rozległym na słowacką stronę, na pasma Beskidów, na Gorce, Beskid Wyspowy, Sądecki i również góry słowackiej strony. Widać Lewockie Hory, góry Cergow, Tatry, Babią Górę, czyli widok aż po Orawę i oczywiście Pieniny. Przez Radziejową biegnie szlak czerwony. Idąc w lewo od tej charakterystycznej kopy mamy Wielki Rogacz, Mały Rogacz, Obidza, gdzie byliśmy przecież przed chwilą, i dalej pasmo graniczne poprzez Eliaszówkę aż do Mniszka, do rzeki Poprad. Natomiast od Radziejowej na prawo, Złomisty Wierch, północ, południowy, północny, pasmo kieruje się do rzeki Dunajec. No ten grzbiet górski w zasadzie, który macie, który jest za mną, dzieli Piwniczną od yy, Szczawnicy i Krościenka, które mamy za pasmem. Najdogodniejsza możliwość wyjścia na Radziejową z centrum Piwnicznej to żółty szlak poprzez Niemcową i czerwonym od Niemcowej przez Wielki Rogacz, Przełęcz Żłobki na szczyt wspomnianej przeze mnie Radziejowej. Myślę, że przy okazji taka konkretna i ważna informacja dotycząca Waszego bezpieczeństwa, mianowicie telefon ratunkowy w górach, ja to tak nazywam, telefon do GOPR-u sześćset jeden sto trzysta bądź grupa ratunkowa GOPR Krynicka dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Powodzenia na szlakach, chodźcie, spacerujcie bezpiecznie i rozsądnie.